Organizacje pozarządowe w Polsce, szczególnie te, które dopiero rozpoczynają działalność, borykają się często z brakiem funduszy. Zresztą przy korzystaniu z unijnych dotacji również potrzebny jest wkład własny. Banki z kolei niechętnie pożyczają pieniądze organizacjom pozarządowym. Powód: brak zabezpieczeń oraz zdolności kredytowej. Okazuje się jednak, że jest wyjście z tej sytuacji. Z tym problemem poradzono sobie na przykład w Niemczech. Herne. Miasto w Nadrenii Północnej Westfalii, w północno-zachodniej części Niemiec nad kanałem Ren-Herne, jeden z ośrodków miejskich Zagłębia Ruhry. Rozwój miasta związany jest z wydobyciem węgla. Od połowy tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku rozpoczyna się jednak unieruchomienie kopalń związane z restrukturyzacją przemysłu w Niemczech. Pracownicy i pracodawcy musieli zapomnieć o górniczej przeszłości. Wiele przedsiębiorstw wzmocniło swoją podstawową działalność poprzez rozszerzenie wachlarza produkcji po to, by móc uczestniczyć w handlu na rynku światowym. Herne po prostu, by stać się prężnym ośrodkiem, musiało zainwestować w przyszłość. Dziś żyje tu blisko sto osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Właśnie w Herne ma swoją siedzibę nietypowe przedsięwzięcie, nietypowe ze względu na formę, jak i sposób finansowania działalności.
Genau, probiert alle verschiedenen Ebenen aus. Wenn die Musik aufhört, dass ihr dann zu einem gemeinsamen Bild findet und haltet in euren Bewegungen inne. Das ist hier die Balancegruppe, also die balancieren da auf den Stangen, Laufkugeln, Lauftrommel.
Jest to grupa ucząca się akrobacji i balansowania.
Die trainieren gerade für die Zirkusnummer.
Trenują na drążku, piłce i beczkach.
Wir haben ja in einem Monat ist unsere Zirkusvorstellung.
Przygotowują się do występów podczas tygodnia cyrkowego, który odbędzie się za miesiąc.
Und da trainieren die Kinder halt.
Te zajęcia odbywają się raz w tygodniu po półtorej godziny.
Nur einmal die Woche,
Grupa ta trenuje razem od niedawna. Dzieci po raz pierwszy zetknęły się z tymi przyrządami w ubiegłym roku i cały czas powoli przygotowują się do tygodnia cyrkowego.
Ja, die Gruppe, die ist jetzt seit einem Jahr zusammen, das ist ganz neu.
W tej grupie jest dziewięcioro dzieci, w innych jest ich od dziesięciorga do piętnaściorga.
Und die Kinder, die Sie jetzt sehen, die sind jetzt auch alle zum ersten Mal, dass diese Geräte trainieren.
Teraz robimy rozgrzewkę. Ten pokaz jest już właściwie gotowy i za chwilę go zaprezentujemy.
Wobei ich alles einmal trainiert, langsam bewegen wir uns auf die Zeltdecke zu.
Rozgrzewka jest bardzo ważna, bo dzieci miały dwutygodniową przerwę w treningach i muszą przyzwyczaić się do przyrządów.
Hier haben wir so zwischen fünf bis fünfzehn Kinder und hier sind halt neun Kinder.
Poznałam ten cyrk dzięki moim kuzynkom, które ćwiczą już od pięciu lat. Byłam też na kilku przedstawieniach, no i tak to się zaczęło.
Kiedyś często oglądałam te przedstawienia i pomyślałam sobie, że byłoby bardzo fajnie, gdybym mogła robić to samo. Jestem tutaj od roku, moja przyjaciółka brała w tym udział i postanowiłam, że też będę ćwiczyć. Ćwiczę równowagę na drążku, tu w cyrku i w szkole lekkoatletycznej również.
Also ich habe mir die Vorstellung öfters angeguckt und dann hatte ich auch Lust dazu.
Jestem w cyrku od trzech lat i bardzo mi się tutaj podoba.
Seit zwölf Jahren entwickelt sich dieses Projekt äh, so weiter, dass wir von damals sieben Kindern jetzt mittlerweile hundertzehn Kinder haben, die in der Woche trainiert werden und auch eine Zeltwoche einmal im Jahr trainieren.
Od dwunastu lat prowadzę cyrk Schnick Schnack w Herne, inicjatywę rodzin dla rodzin. Ten projekt rozwinął się tak bardzo, że w ciągu dwunastu lat od siedmiorga dzieci, które były na początku, doszliśmy do stu dziesięciorga dzieci, które teraz trenują i przygotowują się do tygodnia cyrkowego.
Das heißt, diese Kinder äh, proben Stücke ein und präsentieren es dann vor Zuschauern hier im Zirkuszelt.
W czasie tego tygodnia dzieci prezentują to, czego nauczyły się na trwających rok treningach.
Und äh, da kommen also zweieinhalbtausend Menschen, die diese Vorstellung dann äh, besuchen.
Podczas tygodnia cyrkowego odwiedza nas około dwóch i pół tysiąca widzów.
Und das Ganze ist entstanden aus einer, wie gesagt, aus einer Elterninitiative.
Projekt powstał, jak już wspomniałem, dzięki inicjatywie rodziców i przez długi okres czasu musieliśmy wynajmować namiot cyrkowy i szukać sponsorów, którzy finansowali koszty jego wynajęcia.
Und wir haben ähm, viele Jahre lang immer wieder für Zeltwochen ein Zelt mieten müssen. Das heißt, wir haben Sponsoren gesucht, Firmen hier vor Ort, die, die aktiv sind, die sich dazu engagieren möchten, dass wir in Herne Kulturfeste, auch für Kinder und Familien gehen.
Po pewnym czasie doszliśmy do wniosku, że bardziej opłacałoby się mieć swój własny namiot, ponieważ byłby on wykorzystywany częściej niż raz w roku.
Und die haben das Geld zur Verfügung gestellt, äh, auf unsere Anfrage, dass wir das Zelt mal mieten konnten.
Pojawiła się bowiem możliwość organizowania również urodzin dla dzieci i imprez dla firm.
Und dann haben wir uns irgendwann überlegt, dass es bei irgendeiner vielen Projekte und die vielen Ideen, die wir haben, Sinn macht, ähm, ein eigenes Zelt anzuschaffen, weil wir einfach mehr Geld verbrauchen für einmal die Zeltwoche.
To wszystko stało się możliwe dzięki sponsorom i bankowi, którzy finansują koszty zakupu namiotu i jego utrzymania. Poprzez współpracę z Bankiem Socjalnym stworzyliśmy projekt finansowy, który pozwala na realizację tego wszystkiego, co w tym projekcie cyrkowym sobie założyliśmy.
Mittlerweile gibt es Ferienangebote der werden für Herne
Jest on skierowany do okolicznych mieszkańców Herne, po to, by ich angażować właśnie w takie projekty socjalne, dzięki którym czują się bardziej potrzebni i mogą realizować swoje pomysły.
Das Ganze ist möglich, weil wir mit Unterstützung
Takie projekty jak te realizowane przez cyrk Schnick Schnack uzyskują wsparcie dzięki specyficznemu doradztwu finansowemu. Jest ono swego rodzaju pośrednikiem między organizacją, która potrzebuje pieniędzy, a bankiem, który udziela takiej pożyczki. Sprawdźmy teraz, jak funkcjonuje takie doradztwo. Masowe bezrobocie, ubóstwo, niedostatek mieszkań, cięcia w sieci zabezpieczenia socjalnego. Społeczeństwo przemysłowe przeżywa głęboki kryzys. Jego skutki odczuwają w Niemczech miliony ludzi. Zakłócona jest równowaga społeczna. W Nadrenii Westfalii około trzech tysięcy różnego rodzaju organizacji, od dużych po te realizujące projekty takie jak rodzinne przedszkola, czy takie pomysły jak ten w Herne, skupionych jest w parytetowym związku socjalnym. Parytetowy Związek Socjalny określa się jako solidarnościową wspólnotę najróżniejszych samodzielnych inicjatyw, organizacji i placówek reprezentujących szerokie spektrum pracy socjalnej. Do organizacji należą między innymi Związek Robotników Samarytan, Niemieckie Towarzystwo Schronisk Młodzieżowych, ale również organizacje takie jak Związek Samotnie Wychowujących Ojców i Matek, Niemiecki Związek Ochrony Dzieci, Domy Interwencji Kryzysowej dla Kobiet. Wszystkie one znajdują się pod parasolem Parytetowego Związku Socjalnego i mają równe szanse rozwoju i realizacji własnych koncepcji pracy socjalnej, o ile tylko akceptują zasady związku. Niezbędnym bowiem fundamentem rozwoju pracy socjalnej są dla Parytetowego Związku Socjalnego demokratyczne przekonania, tolerancja i otwartość.
Das Ganze hat ja begonnen damit, dass wir Privatpersonen oder auch Einzelfirmen angesprochen haben.
Na początku poszukiwaliśmy prywatnych sponsorów i małych firm, które zauważyły, że ten projekt może coś w Herne zmienić i że jest zainteresowanie ze strony dzieci i dorosłych.
Fanden die Idee spannend, dass wir in Herne etwas für Kinder und Familien tun.
Żeby to wszystko zorganizować, trzeba było pukać do wielu drzwi i zachęcać inwestorów.
Das haben die unterstützt, weil ähm, die unsere Idee gut fanden. Die muss man suchen, da muss man viele Türen klirren, knacken und äh, das Projekt werden.
Dzięki temu od czasu do czasu pojawiały się osoby, które przekonywały się do naszej działalności i przekazywały wsparcie.
Das ist ein wichtiger Ansatz, äh, dass man das nach außen trägt, die Idee, dass man die mit der Idee begeistert.
Tak właściwie dzieje się co roku, bo co roku musimy szukać nowych sponsorów, którym pokazujemy nasze pomysły.
Und irgendwann sagt mal jemand, jawohl, zu, das wir.
Ważne jest to, że firmy, które działają w mieście, angażują się w te projekty, bo widzą, że dzięki nim zmienia się jakość życia ludzi.
Und das war der Ausgangspunkt für die Initiative und so machen wir das jedes Jahr neu.
Takie firmy wiedzą również, że dzięki zaangażowaniu ich pieniędzy w projekty socjalne będą firmami pozytywnie odbieranymi przez ludzi, firmami z tak zwaną ludzką twarzą.
Wir gehen jedes Jahr neu auf Menschen, auf Privatpersonen, wir gehen jedes Jahr neu auf Firmen zu und stellen ihnen unsere Idee vor.
Und stellen denen unsere Idee vor, ähm, stellen denen unsere Projekte vor und werben dafür, dass sie diese Projekte für die Menschen vor Ort auch unterstützen.
Środków finansowych z budżetu państwa nie otrzymujemy, ponieważ trzeba na nie długo czekać. Z reguły od chwili złożenia wniosku trwa to od pięciu do nawet dziesięciu lat.
Das Wichtige dabei ist einfach, dass wir dadurch die Idee weitertragen, dass die Firmen sich für die Qualität in ihrer eigenen Stadt auch engagieren.
Poza tym wiele tych funduszy jest już wcześniej rozdzielonych i jest coraz mniej pieniędzy na takie jak nasz projekty.
Denn eine gute soziale Qualität, ein soziales Gefühl hier vor Ort bedeutet, dass die Menschen sich wohlfühlen und dass diese Firmen dann auch, ich sag mal, motiviert auch die Mitarbeiter vor Ort sind, die Familien, die sich hier wohlfühlen.
Ideą naszego pomysłu jest to, żeby bez przerwy i na wiele lat angażować ludzi i firmy z miasta. I dlatego, nie patrząc na państwowe pieniądze, sami organizujemy sieć sponsorów.
Das ist als Standortfaktor sehr wichtig.
Wir haben hier ähm, in Nordrhein-Westfalen hat der Paritätische Wohlfahrtsverband äh, eine Stiftung eröffnet, vor äh, zehn Jahren etwa.
W Nadrenii Westfalii dziesięć lat temu Parytetowy Związek Socjalny stworzył fundację, która wspiera rozwijanie takich projektów i jednocześnie skupia trzydzieści małych fundacji, z których każda zajmuje się inną działalnością socjalną.
Ähm, diese Stiftung fördert Projekte äh, von Organisationen, die wiederum im Paritätischen Wohlfahrtsverband organisiert sind.
Te niewielkie fundacje zajmują się projektami dla dzieci, dla dorosłych, inne opieką hospicyjną albo problemami ludzi uzależnionych od narkotyków.
Und äh, unter dem Dach der Stiftung Gemeinsam Handeln haben wir mittlerweile für die unterschiedlichen
Wszystkie pokrywają cały zakres socjalnych problemów, które mogą w społeczeństwie występować.
und äh, unter dem Dach der Stiftung Gemeinsam Handeln haben wir mittlerweile für die unterschiedlichen sozialen Felder äh, bis zu dreißig kleine äh, Stiftungen errichtet, die unter dem Dach der Hauptstiftung funktionieren.
Dzięki nadrzędnej roli naszej fundacji kierujemy tą działalnością i jej finansowaniem. Ta cała inicjatywa powstała po to, by takie organizacje jak Cyrk Schnick Schnack skupić pod jednym dachem i ułatwić im pozyskiwanie sponsorów. Też dzięki temu o realizacji danego projektu decyduje często sam pomysł, jego zapotrzebowanie społeczne, a nie względy czysto finansowe.
Äh, und äh, diese anderen Stiftungen oder alle, alle Stiftungen gemeinsam fördern äh, wiederum soziale Projekte.
Możliwe jest to dzięki temu, że pracują tu fachowcy, którzy decydują, czy dany projekt jest wart realizacji.
Ähm, und es gibt Stiftungen für Kinder, ähm, Kinderprojekte, für Seniorenprojekte.
Parytetowy Związek Socjalny i takie organizacje jak Cyrk Schnick Schnack wspomagają wyspecjalizowani doradcy finansowi z Paritätische Geldberatung.
Die Paritätische Geldberatung ist eine Tochter des Paritätischen Landesverbandes Nordrhein-Westfalen.
Zadaniem Paritätische Geldberatung jest doradzanie naszym członkom w sprawach finansowych.
Und unsere Aufgabe ist es, den Mitgliedsorganisationen, den Paritätischen, in finanziellen Dingen äh, zu beraten und zu unterstützen.
Działamy w bardzo szerokim zakresie. Nawiązaliśmy współpracę z Bankiem Socjalnym w Kolonii i jego oddziałem w Essen, żeby można było pozyskiwać środki na działalność członków naszej organizacji.
Äh, dafür haben wir äh, eine sehr große, eine breite Palette aufgestellt und unter anderem eben auch eine Kooperation mit der Bank für Sozialwirtschaft äh, in Köln und Essen ähm, durchgeführt, äh, womit wir eben dann auch äh, die Finanzierungen für Mitgliedsorganisationen, ähm, Unterstützungen für Mitgliedsorganisationen ähm, unterstützen können und eben auch Darlehen zur Verfügung stellen können.
Naszym zadaniem jest stworzenie takich warunków, które pozwolą sfinansować projekty, na które nie można pozyskać pieniędzy ze zwykłych banków. Odbywa się to na zasadzie tworzenia takich puzli. Szukamy bowiem nie tylko jednego źródła finansowania. Na to składają się pieniądze osób prywatnych, Unii Europejskiej, fundacji i banków. Najczęściej jest to właśnie bank socjalny.
Also wir versuchen eben zur Verfügung zu stellen, zu stellen durch die Kooperation mit der Bank für Sozialwirtschaft, die wir äh, dann bis zu einem Bereich zwischen fünfzig und sechzigtausend Euro eben zur Verfügung stellen können.
Ale zdarza się też, że ten bank finansuje cały projekt. Kwoty, jakie udaje nam się pozyskać, wynoszą od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy euro.
Äh, da machen wir ein Finanzierungspuzzle für die Einrichtung.
W przypadku większych projektów, na przykład rzędu miliona euro, finansowanie jest precyzyjnie rozdzielane na poszczególne podmioty: bank, sponsorów, fundacje i fundusze unijne.
Also da gibt es zum Beispiel eine Hauptbank, die den größten Teil finanziert. Dann haben wir ein E U-Projekt vielleicht, was mitfinanzieren würde.
I na koniec, gdy zabraknie na przykład kilkudziesięciu tysięcy euro, to wtedy sami wykładamy te pieniądze.
Äh, dann haben wir noch eine private Stiftung, vielleicht eine öffentliche Stiftung. Und oft fehlt dann die Spitze, sagen wir mal, dann sind noch sechzigtausend, die dann eben nicht finanziert werden können.
I tak się układa właśnie te, jak my to nazywamy, puzzle finansowe, które pozwalają na zrealizowanie danego projektu.
Und die würden wir dann finanzieren. Das ist dann in diesem Finanzierungspuzzle mit drin.
Wir haben das ja äh, wahrscheinlich äh, vorhin auch, und man sieht das ja auch hier, diese Projekte funktionieren äh, auf der Basis des äh, Engagements von vielen Menschen.
Te projekty mogą być tylko dzięki temu realizowane, że angażuje się w nie duża liczba ludzi. Są trzy główne fundamenty, na których opiera się finansowanie projektów. Pierwszy to środki z kasy federalnej, landu bądź Unii Europejskiej.
Und ähm, es gibt die drei, drei Säulen, äh, meine ich, von der, drei Säulen der Finanzierung sozialer Arbeit.
Drugi fundament to dochody z przedsięwzięć. W przypadku cyrku to dochody powstałe ze składek oraz imprez organizowanych z udziałem dzieci.
Die eine Säule äh, ist, dass wir äh, staatliche Förderung bekommen können äh, über verschiedene Gesetze, über die Presse, über das Land oder auch über, der, über den Bund, möglicherweise auch äh, von der Europäischen Union.
Trzeci fundament to zbieranie funduszy z darowizn sponsorów. Są one gromadzone w różny sposób, na przykład od firm, które sponsorują konkretne projekty, od prywatnych osób czy specjalnie powołanych fundacji. Mogą to też być loterie pieniężne. Ta forma pomocy jest dodatkowo wspomagana przez system ulg podatkowych dla firm czy tych osób, które przekazują pieniądze.
Äh, die zweite Säule sind Einnahmen, die hier gemacht werden. Zum Beispiel die Teilnehmer müssen für die Kurse etwas zahlen.
Tak samo tworzenie fundacji jest podatkowo korzystne. To wszystko motywuje ludzi do przeznaczania środków na te projekty.
Und die dritte Säule ist das, was man heute Fundraising nennt.
Tylko w przypadku, gdy wszystkie te trzy filary ze sobą współpracują, można te projekty realizować.
Das hat man früher Spenden sammeln genannt.
Trzeba jeszcze wspomnieć, że wiele projektów bez pomocy państwa nie udałoby się zrealizować.
Das sind unterschiedlichste Instrumente.
Z budżetu państwa niektóre projekty dofinansowywane są nawet w osiemdziesięciu procentach. Średnio jednak takie dotacje wahają się w granicach sześćdziesięciu procent.
Entweder dauert es sehr lange oder aber auch in Deutschland gehen die staatlichen Mittel prinzipiell immer weiter zurück, weil die Staatskassen leer sind und die Projekte sind immer mehr auf Unterstützung aus der Bevölkerung, auf bürgerschaftliches Engagement angewiesen, sind immer stärker darauf angewiesen, dass Spenden und Stiftungen fördern oder eben auf, auch auf solche Netzwerke wie eben das, was wir hier sehen.
Rozdzielanie tych środków jest regulowane przepisami. Na przykład dla dzieci są one przyznawane automatycznie. Ale z reguły jest tak, że źródłem decyzyjnym są miasta. Na wyższym szczeblu są to urzędy landu, a niektóre decyzje w tej sprawie zapadają na poziomie federalnym. Jednak przyznawanie takich dotacji trwa długo, a i środki są też coraz mniejsze. Z tego powodu, że kasa państwowa jest coraz bardziej pusta, to takie projekty są coraz bardziej zależne od sponsorów.
Źródłem finansowania dla organizacji pozarządowych w Niemczech jest między innymi Bank Socjalny. Bank Socjalny to bank, który w centrum swojego działania sytuuje nie pieniądz, lecz człowieka. Sprawdźmy teraz, w jaki sposób taki bank udziela pożyczek organizacjom pozarządowym.
Organizacje wspomagają więc doradcy finansowi, tacy jak Paritätische Geldberatung. Do tego dochodzi bank, który jest kredytodawcą. Funkcjonowanie tej sieci odbywa się w ten sposób, że przedstawiciele organizacji, które potrzebują funduszy na realizację projektów, zgłaszają się do doradców finansowych, którzy podejmują decyzję, czy pomysł jest wart realizacji. Jeżeli tak, to kolejnym krokiem jest bank socjalny, który może wyłożyć środki. Doradcy finansowi są bliżej organizacji, wiedzą, jakie są ich potrzeby. Bank odpowiada jedynie za finansowanie.
Bank Socjalny powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Założono go po to, by wspomagać organizacje charytatywne działające w Niemczech. W tamtych czasach były to głównie organizacje kościelne i Czerwony Krzyż. Od czasów drugiej wojny światowej bank przeżywał dynamiczny rozwój. Obroty za dwa tysiące siódmy rok wynosiły cztery i sześć dziesiątych miliardów euro. Bank funkcjonuje jedynie w obszarze działalności organizacji socjalnych i opieki zdrowotnej. Nasi klienci obejmują praktycznie całe spektrum takiej działalności. Od najmniejszych inicjatyw organizowanych przez rodziców, po duże szpitale czy domy pomocy społecznej. Jedną z takich organizacji jest właśnie cyrk Schnick Schnack. Bank Socjalny ma czternaście oddziałów w Niemczech oraz przedstawicielstwo w Brukseli, gdzie koordynowane są działania na terenie całej Unii Europejskiej. Tam też zabiegamy o pozyskiwanie funduszy unijnych, które możemy potem przeznaczyć na finansowanie projektów w Niemczech. Bank Socjalny jest spółką akcyjną od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Akcjonariuszami są największe organizacje pozarządowe działające w Niemczech, między innymi Caritas i Czerwony Krzyż. Około trzydzieści procent akcji posiadają drobni udziałowcy z sektora organizacji socjalnych. Cała struktura finansowania i udziałowcy pochodzą właśnie z tego sektora. Jest to jedyny tego typu bank w Niemczech. Istnieją jeszcze podobne, tak zwane banki kościelne, które jednak finansują projekty związane tylko z kościołami, ewangelickim albo katolickim. My finansujemy wszystkie organizacje pozarządowe, od kościelnych po typowo laickie.
Die Besonderheit der Bank für Sozialwirtschaft liegt darin, dass wir die einzige Bank in Deutschland sind, die sich nur auf soziale und institutionelle Projekte spezialisiert hat.
Wyjątkowością naszego banku jest to, że jest to bank, który angażuje się tylko w projekty socjalne. Nie mamy żadnych prywatnych klientów.
Wir haben nach wie vor keine Privatkunden.
Bank utrzymuje się z finansowania dużych projektów realizowanych w szpitalach czy domach opieki społecznej.
Die Bank lebt natürlich auch von Großprojekten, von Finanzierung von Krankenhäusern, über Altenpflegeheime und für Behinderteneinrichtungen in Deutschland.
Nasz bank zauważył też potrzebę finansowania niewielkich organizacji, które nie mają szans na uzyskanie wsparcia finansowego od banków komercyjnych.
Allerdings äh, haben wir festgestellt, äh, dass die Bank sich auch den kleineren Organisationen widmen muss, weil diese äh, bei den öffentlichen Banken und bei den herkömmlichen Banken in Deutschland keine Möglichkeit haben,
To spowodowało, że angażujemy się w małe projekty w małych miastach. Bardzo dobrym przykładem jest właśnie cyrk Schnick Schnack, któremu przy współpracy z Paritätische Geldberatung sfinansowaliśmy zakup namiotu.
Cyrk nie miał żadnych możliwości zabezpieczenia tego kredytu.
Dies ist der Grund, warum die Bank für Sozialwirtschaft in der Vergangenheit vielfach bei kleinen Projekten hat.
Zabezpieczeniem stał się dla nas sam namiot. Zdecydowaliśmy się na to ryzyko, mimo tego, że jest to bardzo słabe zabezpieczenie, bo przecież co miałby bank zrobić z takim namiotem w przypadku, gdyby trzeba było go zająć na poczet niespłaconego kredytu.
Wir versucht eben auch vor Ort äh, lokale Einrichtungen zu unterstützen. Äh, als Beispiel hier das Zirkuszelt haben wir auch dafür gemacht, äh, weil wir hier zusammen mit äh, Verein
Dla nas przy udzielaniu tego wsparcia najważniejszy był sam pomysł, a nie czysto finansowe kryteria. Zauważyliśmy możliwość, że powstanie miejsce, w którym młodzież i dorośli będą mogli się angażować i spełniać swoje marzenia. I to właśnie zdecydowało, że daliśmy wsparcie na okres sześciu lat.
finanziert haben, äh, obwohl wir hier äh, Zirkus Schnick Schnack keine Möglichkeit hat, Sicherheit
Dzieci, które biorą udział w tych zajęciach, płacą co miesiąc składki w wysokości dziesięciu euro. Do cyrku przychodzi setka dzieci.
außer diesem Zelt. Aber was soll schon eine Bank mit einem Zelt anfangen?
Oznacza to, że po zaplanowanym okresie finansowania te pieniądze pozwolą pokryć koszty kredytu.
Äh, entscheidend in unseren Projekten war, dass wir uns von der Idee haben überzeugen lassen, hier vor Ort Zelt äh, Jugendarbeit zu machen und Leute bereit sind, eben für die Jugendlichen auch Geld zu bezahlen, so dass also auch die Möglichkeit besteht, dieses Zelt über sechs Jahre zu finanzieren.
Mamy nadzieję, że dzięki temu, że projekt będzie się rozwijał i że po pewnym czasie liczba dzieci wzrośnie do stu pięćdziesięciu, może dwustu, pozwoli to na jeszcze szybszą spłatę kredytu. Ten projekt jest idealnym przykładem, który nas przekonał, ponieważ refinansowanie kredytu odbywa się nie dzięki jednej osobie czy jednej organizacji, lecz dużej liczbie osób, które wnoszą swoje składki.
Als Beispiel macht es nur einfach deutlich, äh, wenn hundert Kinder jeweils zehn Euro im Monat bezahlen.
Drugim przykładem projektu socjalnego, który teraz finansuje bank, jest zakup stu rowerów przekazanych do dyspozycji bezrobotnym w specjalnej prowadzonej przez nich wypożyczalni. Cena rynkowa jednego roweru to około pięćset euro. Kredyt opiewał na prawie pięćdziesiąt tysięcy euro. Przy założeniu, że codziennie każdy rower zostanie wypożyczony za dwa euro, dochód wyniesie dwieście euro. Bank ma pewność, że są pieniądze na pokrycie kredytu, natomiast osoby bezrobotne mają zatrudnienie. Założono na początku, że w czasie lata, gdy ludzie chętnie korzystają z rowerów, dużo przyjeżdżających do miasta zamiast wynajmować samochód albo korzystać z taksówki, może sobie pozwolić na wynajęcie na cały dzień roweru za dwa euro. To nieduży wydatek dla przeciętnego Niemca, pozwala on uzyskać jednak bezrobotnym dochód rzędu tysiąca euro miesięcznie, co nie jest bez znaczenia dla ludzi, którzy jeszcze do niedawna byli bez pracy. Finansowanie tego projektu jest zaplanowane na okres od czterech do pięciu lat. Bank ma nadzieję, że w tym czasie z dochodów kredyt zostanie spłacony. Według przedstawicieli banku najważniejsze w tych wszystkich niewielkich projektach jest to, że spłacanie kredytów odbywa się dzięki udziałowi dużej grupy osób. To właśnie oni dzięki swoim wkładom pozwalają spłacać pożyczkę.
Grund für die äh, Kleinfinanzierung ist der, dass wir gesagt haben, wenn wir nur die großen äh, Einrichtungen finanzieren, wird sich in der lokalen Ebene nichts entwickeln und nichts äh, sozusagen aufbauen.
Powodem finansowania małych projektów, oprócz tych dużych w szpitalach czy domach pomocy społecznej, była taka myśl przewodnia, żeby w miejscu zamieszkania ludzi stworzyć im możliwość samorealizacji.
Äh, und wir müssen sehen, dass wir in der Bevölkerung auch die Quartiere unterstützen, damit auch in den kleinen Quartieren äh, ehrenamtliche Arbeit, sag ich mal, diese Projekte, die hier in den Bezirken entstehen können, ähm, um dann den Menschen auch die Möglichkeit zu geben, äh, sag ich mal, ihre Kinder beispielsweise äh, entwickeln zu lassen, äh, beispielsweise äh, Möglichkeiten haben, Arbeitslose äh, wieder in äh, Arbeitsleben zu reintegrieren, wie bei diesem Fahrradprojekt.
Finansowanie takich projektów motywuje ludzi do udziału w wolontariacie, czyli zajęciu się pracą dla dobra innych. To jednocześnie konsoliduje lokalne społeczności. Ważne jest to, szczególnie w tych dzielnicach, gdzie są problemy natury społecznej. Te projekty mają za zadanie angażować nie tylko dzieci i młodzież, ale także przywrócić do normalnego życia w społeczeństwie ludzi, którzy przez dłuższy czas byli pozbawieni pracy. Takie osoby mogą często założyć własne firmy i rozpocząć pracę na własny rachunek, albo poprzez wolontariat znów czuć się potrzebnymi.
Also letztendlich, sag ich mal, sind wir
Nasz bank socjalny nie jest typowym bankiem komercyjnym, nastawionym na maksymalizację zysku, ale naszą ideą jest właśnie wspomaganie sfery socjalnej.
Tätig, äh, Shareholder Value, sondern wir sagen, Sozialwirtschaft
Mimo tego, że musimy patrzeć też na zysk i optymalizować go, głównym naszym zadaniem jest stworzenie ludziom możliwości samorealizacji i integracji.
sage ich mal,
Jednak nawet bank socjalny nie jest instytucją charytatywną i musi oczekiwać nie tylko zwrotu pożyczki, ale również i zabezpieczenia finansowego.
Also es ist eben sehr schwierig, im sozialen Bereich diese Sicherheiten zur Verfügung zu stellen.
Problemem jest zabezpieczenie tych zobowiązań finansowych ze względu na to, że te środki używane przez organizacje nie mają większej wartości, na przykład namiot cyrkowy, w którym się znajdujemy.
Das Problem ist eben im Grunde genommen immer, dass, dass die Einrichtungen nicht werthaltige Sicherheit haben, wie zum Beispiel Industrieunternehmen.
Ten problem jest rozwiązywany w ten sposób, że tworzone są specjalne pule finansowe, na przykład składające się z prywatnych osób, które żyrują pożyczkę.
Und deswegen haben wir besondere Pools zur Verfügung gestellt. Einmal haben wir einen Bürgenpool, wo wir als Sicherheiten eben einzelne Bürgschaften von Privatpersonen für ein Darlehen akzeptieren.
I taka pula wystarcza do zabezpieczenia finansowego danego projektu. Czasami dodatkowo jeszcze możliwe jest zabezpieczenie kredytu ze środków trwałych organizacji.
Dann gibt es aber auch ganz normale werthaltige Sicherheiten, was normale Banken eben auch hier zum Beispiel auch hier nur einmal von Einrichtungen ist natürlich schwierig.
Na przykład tutaj bank zaakceptował jako zabezpieczenie ten namiot. Problemem jest to, że komercyjne banki nie akceptują tego typu zabezpieczeń.
Eine normale Bank nimmt solche Zellen nicht als Sicherheit.
Jedynie bank socjalny może przyjąć taką gwarancję i dlatego jest wtedy łatwiej pozyskać środki na realizację projektów.
Wir haben das aber eben für unser Darlehen auch als Sicherheit dann entgegengenommen. Dann haben wir, das haben wir, glaube ich, seit drei Jahren ungefähr, eine Kooperation mit der Crédit Coopérative.
Jest jeszcze jedna alternatywa zabezpieczania środków finansowych przy tego typu projektach, gdy nie wystarczają gwarancje osób prywatnych, firm, banku czy środków trwałych.
Das ist eine französische Genossenschaftsbank. Ähm, da über diese Bank können wir äh, Garantien, also Bürgschaften für soziale Projekte ähm, akquirieren.
Od trzech lat mamy możliwość korzystania także z kredytów jednego z francuskich banków, który przydziela dodatkowe fundusze na projekty socjalne w granicach od dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy euro.
Und äh, das geht immer bis zu einem Betrag zwischen fünfundzwanzigtausend und dreißigtausend Euro, also fünfzig Prozent des Darlehens, die anderen fünfzig Prozent müssen eben als andere Sicherheiten, also Privatwirtschaft, zur Verfügung gestellt werden.
Jest to wtedy podzielone w ten sposób, że pięćdziesiąt procent stanowią zabezpieczenia ze strony sponsorów, drugie pięćdziesiąt procent to środki francuskiego banku, co daje w sumie sto procent finansowania.
Und diese Kreditgarantie äh, ist dann eben auch wie eine Bürgschaft anzusehen und es ist eben eine hundert Prozent werthaltige äh, Sicherheit.
Z reguły chodzi tu o projekty ponadregionalne w ramach Unii Europejskiej.
Und wir haben das damals im Rahmen ähm, eines E U-Projektes eben akquirieren können.
Entscheidende unserer Idee ist tatsächlich, dass wir versuchen, ähm, einerseits Gelder selber zu erwirtschaften, auf einer Basis, in einem Rahmen, wo jetzt, sag mal, die Zelt zur Verfügung steht oder wo wir Festivitäten veranstalten, wo wir hinfahren, als Gaukler gebucht werden,
Najważniejsze w naszym projekcie jest to, żebyśmy sami próbowali uzyskać środki finansowe z przedstawień. Robimy to poprzez udostępnianie namiotów na różne festyny i imprezy dziecięce oraz poprzez występy dzieci poza cyrkiem, na przykład w szkołach.
Bo jak w każdym projekcie finansowym, bank musi odzyskać pożyczone pieniądze.
Und äh, das ist also ein Aspekt, selber Geld zu verdienen, aber es braucht eben auch Rahmenbedingungen, wo sich das Ehrenamt entwickeln kann.
Dodatkowo dzięki wypracowanym przez nas środkom finansowym możemy zatrudnić dwie osoby, które koordynują pracę już ponad dziewięćdziesięciu wolontariuszy.
Diese Rahmenbedingungen eben zusammen mit Sponsoren vor Ort, äh, mit Banken vor Ort, die sagen, wir investieren in ein Projekt.
Nasze projekty są bez przerwy rozwijane, pozyskujemy nowych sponsorów i zachęcamy do współpracy różnego rodzaju fundacje.
Ähm, es gibt dann eine Refinanzierung, Bank muss sehen, dass das Geschäftsmodell, das heißt also das, das Betriebsmodell, dass das klappt.
Wychodzimy też poza cyrk. Dzięki między innymi pieniądzom z Unii Europejskiej do niektórych dzielnic Herne wysyłamy specjalnych trenerów, którzy organizują tam na miejscu zajęcia.
Und ähm, das heißt, es muss auch Einnahmen geben, die dann auch an die Bank refinanziert werden. Aber die Idee dahinter ist eben, dass es ein Mindestmaß
Heute hier beim Schnickschnack alle zusammengekommen, die Bank für Sozialwirtschaft, die Paritätische Geldberatung, die Gemeinsam Handeln und die Geschäftsführung des Zirkus Schnickschnacks, weil hier im Zirkus oder hier in diesem Projekt sich eigentlich ein ganz ähm, zentral und kristallisiert sich das Netzwerk, äh, das <clears throat> notwendig ist, um äh, ein solches Projekt zu finanzieren.
Spotkaliśmy się dziś w cyrku Schnick Schnack wszyscy razem, czyli przedstawiciele Paritätische Geldberatung, Fundacji Gemeinsam Handeln, cyrku i Banku Socjalnego, ponieważ ten cyrk jest najlepszym przykładem tego, jak powstają tego typu projekty oraz jak są finansowane. Według mnie tylko w taki sposób, dzięki ścisłej współpracy, możliwe jest finansowanie tak kompleksowego projektu jak cyrk Schnick Schnack. W przypadku tego cyrku powstało praktycznie coś z niczego, coś co rozrosło się do takich ogromnych rozmiarów.
Äh, und äh, nur über unserer, eigentlich über unsere Erfahrung
Jest to wspaniały przykład takiego projektu, w którym to sami ludzie umożliwiają jego finansowanie.
kann man
Nee, direkt hier vorne vor dieses kleine Zelt, das kommt weg hier, da kommt ein größeres Kaffeezelt hin. Da haben die ähm, auch, da brauchen wir auch Holz. Hier noch Mieter auf dem Gelände. Wir gucken im Moment äh, nach einer Alternative, weil ähm, wir suchen ein Grundstück, wo man auch noch mehr Aktivität machen kann, wo wir mehr Platz haben.
Teren, na którym stoi namiot, nie jest nasz i dlatego szukamy kolejnego miejsca, w którym moglibyśmy prowadzić działalność.
Also wir träumen so ein bisschen davon, so auch mal äh, Ferienangebote in Zirkuswagen für Kinder machen zu können oder an einem Standort zu sein, wo man noch mehr Veranstaltungen machen kann.
Naszym marzeniem jest to, by w czasie ferii prowadzić zajęcia dla dzieci, na przykład w wagonach cyrkowych, oraz miejsce, gdzie można by organizować jeszcze więcej imprez.
Ähm, also das ist äh, im Moment äh, in der Überlegung, da, da sind wir jetzt auch mit der Stadt im Gespräch, weil die mittlerweile das auch unterstützen möchte.
Dlatego prowadzimy rozmowy z władzami miasta, które po wielu latach naszej działalności już się przekonały do tego, co robimy, że jest to dobre dla mieszkańców.
Ähm, ich sag mal jetzt so nach zehn Jahren hat auch die Kommune erkannt, dass das etwas ist, was der Stadt gut tut und was für die Menschen hier vor Ort wichtig ist.
Liczymy, że uda się pozyskać jakiś większy teren i tam postawić kolejne namioty. Potem widać, że jeżeli ktoś ma dobry pomysł i potrafi do niego zachęcić, to po pewnym czasie przynosi on efekty i coraz więcej ludzi się do niego przekonuje.
Und so hat es zwar eine Zeit gedauert, aber ein gutes Projekt, glaube ich, setzt sich dann auch durch. Und dann kommt auch die Unterstützung.
Pokazaliśmy dziś system finansowania, w którym najważniejsze jest to, by robić coś dobrego. Dlatego, że przynosi to satysfakcję innym ludziom i osobom zaangażowanym w te projekty. Nie dla zysku, ale tylko dla chociażby uśmiechu na twarzach dzieci.